I znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie za swoje owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik zaś ucieka, dlatego że jest najemnikiem <clears throat> i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego, i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, lęk przed śmiercią powoduje, że człowiek jest w stanie zrobić prawie wszystko, aby bronić swojego życia. Niektórzy wiążą taką postawę z instynktem naturalnym. Jednakże spoglądając na człowieka od strony Biblii, możemy zobaczyć, że lęk przed śmiercią jest związany z niewolą, którą dzierży nad człowiekiem szatan. Mówiąc o lęku przed śmiercią, nie myślę tylko o lęku przed śmiercią fizyczną. Lęk towarzyszy człowiekowi w różnych innych sytuacjach, które można określić jako śmiertelne. Chodzi o różne sytuacje, które wyrywają człowieka z własnego ja i związanych z nim różnorakich zabezpieczeń. I tak na przykład, jeśli ktoś jest zabezpieczony finansowo i pokłada całe swoje oparcie w dobrach materialnych, to taka osoba będzie śmiertelnie bała się sytuacji utraty swojego majątku.
I w obliczu zagrożenia taka osoba będzie w stanie zrobić prawie wszystko, by bronić swojego zabezpieczenia. Albo gdy ktoś szuka oparcia w tym, aby o nim zawsze mówiono dobrze, aby był zawsze chwalony, aby był stawiany na piedestale, to taka osoba będzie śmiertelnie przerażona, gdy ktoś lub coś będzie zakłócać jego dobrą opinię oraz bycia na piedestale. I można podać wiele przykładów śmierci własnego ja, które wyrywają człowieka z zabezpieczeń i które powodują, że człowiek się lęka i broni. I trzeba tutaj zaznaczyć, że nikt nie był i nie jest w stanie wyrwać się z lęku przed śmiercią, zarówno fizyczną, jak i śmiercią własnego ja. Jedynym, który przekroczył granicę lęku przed śmiercią, był Jezus Chrystus. On, jak mówi dzisiejszy fragment listu do Hebrajczyków, przez swoją śmierć uwolnił tych, którzy przez bojaźń śmierci byli w niewoli. On też udziela człowiekowi swego ducha, który sprawia, że człowiek jest w stanie umierać, tracić siebie za i dla innych. Dzisiejsze teksty biblijne, zarówno Słowo Boże, jak i postać świętego Stanisława Męczennika prowadzą nas do przyjęcia postawy oddawania, czy też tracenia życia za i dla innych. W pierwszym czytaniu święty Łukasz ukazuje, że Kościół, czyli wspólnota ludzi, został nabyty świętą krwią Syna Bożego. Drugie czytanie zawiera ten sam wątek, gdzie święty Paweł podaje, że Bóg wydał własnego Syna za nas wszystkich. W Ewangelii słyszeliśmy, że dobry pasterz daje życie swoje za owce. Jednym słowem, Chrystus nie bronił swojego życia, ale je oddał. Jezus nie stworzył sobie zabezpieczeń, nie bronił swojego ja, swoich ambicji, swoich planów, lecz oddał się całkowicie misji, którą zlecił mu Ojciec. Oddał siebie aż do śmierci.
Przekroczył lęk przed śmiercią i oddał życie za i dla innych. Podobnie było w życiu świętego Stanisława biskupa. On również, jako wierny uczeń Jezusa Chrystusa, poświęcił się całkowicie misji. Biskup Stanisław, będąc dobrym pasterzem, bronił swej owczarni, bronił ludzi, którzy byli mu powierzeni, przeciwstawiał się niesprawiedliwym i niemoralnym decyzjom króla. Wiedział, że to jest ryzykowne, wiedział, że się narazi, a jednak nie uległ presji króla. Dlaczego? Bo był wolny od lęku przed śmiercią, przed traceniem siebie i swego życia. Był człowiekiem wolnym, bo zmartwychwstały Chrystus uwolnił go od tego lęku. Dlatego biskup Stanisław nie wszedł w żadne układy z królem, nie bronił swojej pozycji, nie wycofał się ze strachu, ale oddał swoje życie. A przeciwieństwem postawy króla biskupa Stanisława jest postawa króla Bolesława Śmiałego. On nie miał w sobie tego samego ducha. On nie był wolny od lęku przed śmiercią, przed traceniem siebie dla innych. Kiedy biskup Stanisław wzywał go do przemiany, do nawrócenia, król nie chciał wejść w śmierć swoich planów, swoich ambicji i pozycji. Bał się utraty swojej pozycji, bał się nawrócenia, bał się wejść w śmierć własnego ja i związanych z nim różnych zabezpieczeń i układów. I dlatego, broniąc swego ja, swego życia, swojej pozycji, z zemsty zabił biskupa Stanisława. Ale moi drodzy, co chce Bóg powiedzieć dziś nam przez swoje słowo i przez swego świadka, świętego Stanisława?
Każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu doświadcza codziennie podobne sytuacje. Możemy bronić się przed śmiercią własnego ja, to znaczy bronić swych planów, swego zdania, lękać się utraty zabezpieczeń. Albo możemy być wolni od lęku przed śmiercią i w różnych sytuacjach oddawać życie za i dla innych. Możemy być jak święty biskup Stanisław, to znaczy wchodzić w śmierć, albo możemy być jak król Bolesław Śmiały i bronić swojego życia, swojej pozycji, swojego zdania, swojego ja. Dziś podczas tej Eucharystii zmartwychwstały Chrystus przychodzi do nas z propozycją: chcę dać Ci swego ducha, abyś nie bał się śmierci. Chcę, abyś nie lękał się umierać każdego dnia. Umierać dla swoich planów, aby pełnić plan Boga Ojca. Umierać codziennie dla Twego współmałżonka, aby mu służyć. Umierać dla swojej pychy, aby przyjmować upokorzenia. Umierać dla zabezpieczeń materialnych, aby oprzeć się na Bogu. Umierać dla tego świata, aby żyć dla Królestwa Niebieskiego. I to daje nam Chrystus teraz w tej Eucharystii. Przyjmijmy ten dar, aby nie żyć w strachu, w swoich zabezpieczeniach i kalkulacjach, lecz abyśmy mogli dawać życie za i dla innych. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.